Czym jest esencjalizm i dlaczego jest ważny? Autor dość dobrze to zilustrował na samym początku książki. Dopiero kiedy pozwolisz sobie na to, aby nie robić wszystkiego i nie godzić się na wszystko, będziesz mógł osiągnąć wybitne wyniki w sprawach naprawdę ważnych. Następnie autor odnosi się do słów niemieckiego jakiegoś projektanta lub przemysłowca, które w tłumaczeniu oznaczają mniej, ale lepiej. I to jest też motyw, który będzie się cały czas przez tą książkę przewijał. Czym jest esencjalizm? Esencjalizm to zdyscyplinowane, systematyczne podejście do poszukiwania punktu najwyższej użyteczności oraz wykonywania najważniejszych zadań niemal bez wysiłku. Okej, to jest esencjalizm. Co to jest droga esencjalizmu? Droga esencjalizmu nie polega na powzięciu postanowienia noworocznego, by częściej mówić nie, zmniejszyć ilość napływającej korespondencji albo opanować nową strategię zarządzania czasem. Chodzi w niej o to, żeby jak najczęściej zatrzymywać się i odpowiadać sobie na pytanie, czy inwestujemy swoje siły i zasoby w odpowiednie przedsięwzięcia. Na świecie jest tak dużo dostępnych przedsięwzięć i możliwości, że nie bylibyśmy w stanie zaangażować się we wszystkie, ponieważ zabrakłoby nam środków i czasu. I choć wiele z nich jest atrakcyjnych, a niektóre są bardzo pociągające, w rzeczywistości większość jest trywialna, a tylko nieliczne mają istotne znaczenie. Aby podążać drogą esencjalizmu, należy umieć je rozróżniać. Trzeba się nauczyć przesiewania różnych opcji i wybierania tylko tych naprawdę ważnych. W esencjalizmie nie chodzi o to, jak zrobić więcej, tylko jak robić właściwe rzeczy. Nie oznacza to, że mamy robić mniej tylko po to, żeby mieć mniej pracy. Liczy się jak najmądrzejsze inwestowanie czasu i energii w celu osiągnięcia jak najbardziej wartościowych wyników poprzez robienie tylko tego, co istotne. I tutaj autor umieszcza moim zdaniem przecudowną ilustrację, która nam to pokazuje. W tym wypadku mamy osobę, która swoją energię spożytkuje na wszystkie możliwe sposoby. Tymczasem tutaj mamy osobę, która jest esencjalistą i poświęca swoją energię tylko jednemu ważnemu przedsięwzięciu. Jest to też motyw, który będzie się cały czas tutaj przewijał w tej książce. Droga esencjalizmu oznacza życie według planu, a nie poddawanie się przypadkowi. Kolejny <laughs> świetny cytat. Jak możesz zauważyć na przykładzie tej ilustracji czy na podstawie tych fragmentów, Greg w dużej mierze mówi nam o tym, że esencjalista skupia się na tym, co jest naprawdę ważne, a nie na tym, co chcą od niego inni, lub nie poświęca czasu na wszystkie rzeczy dookoła, które chcą jego atencji. Jak na takiej drodze się znaleźć? Greg mówi tutaj o trzech etapach, które są niezbędne. Pierwszym jest eksploracja, następnie odrzucenie większości i działanie. Okej, o co tutaj chodzi?
Jeśli chodzi o eksplorację, co mnie najbardziej inspiruje, w czym szczególnie jestem utalentowany, jakie moje działania mogą zaspokoić istotną potrzebę w otaczającym mnie świecie. Chcemy robić właściwe rzeczy we właściwy sposób i we właściwym momencie. Musimy więc eksplorować dostępne opcje, żeby zorientować się, czy dana rzecz, jakiej się podejmujemy, stanowi odpowiedź na pytania, jakie Greg postawił nam wcześniej. Eksploracja nie jest jednak dla nich celem samym w sobie. Ma jedynie doprowadzić do rozpoznania kilku niezwykle ważnych rzeczy i odróżnienia ich od mnóstwa błahostek. Właśnie, czyli tak jak mówiłem przed chwilą, celem eksploracji jest poznanie tego, co jest istotne, a tego, co jest nieistotne. Dlatego właśnie kolejnym krokiem, o którym pisze Greg, jest eliminacja tych bezwartościowych rzeczy. Wielu ludzi zgadza się na różne rzeczy, ponieważ chce zadowolić innych i wyróżnić się aktywnością. Jednak kluczem do najważniejszej użyteczności może być równie dobrze mówienie nie, jak zauważył Peter Drucker. Ludzie są efektywni, ponieważ potrafią odmawiać, potrafią mówić: to nie dla mnie. Peter Drucker to jest jedna z bardziej istotnych postaci w teorii zarządzania. To pamiętam jeszcze ze swoich studiów inżynierskich, ale wskazuje na bardzo istotną rzecz. Ten fragment i cytat Druckera. Aby być efektywnym, nie możemy być rozpraszani przez różne elementy. Wyobraź sobie, że jedziesz autobusem i starasz się czytać książkę. Trudno jest w tej kakofonii różnych dźwięków i rozmów skupić się na tym, co jest naprawdę ważne. Podróż autobusem może więc ilustrować ilość rzeczy, jaka w cudzysłowie wołają o twoją atencję, a zwłaszcza w tym cyfrowym świecie, który galopuje dwadzieścia cztery godziny na siedem. Jest tyle rzeczy, które chcą naszej atencji. Tyle rolek na TikToku, które możemy obejrzeć, albo głupich rzeczy na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ważne jest, aby po pierwsze, jak mówił Greg, zobaczyć, co jest dla nas ważne i potem w drugim kroku eliminować to, co jest nieważne, to, co nas nie doprowadza do celu, jaki chcemy osiągnąć w życiu. Ponieważ nie chcemy być marionetką świata albo innych osób. Też możesz o tym z takiej perspektywy popatrzeć. Następną rzeczą, o której pisze Greg, jest działanie. Zamiast wymuszać działanie, esencjalista poświęca zaoszczędzony czas na tworzeniu systemu usuwania przeszkód i jak największego ułatwienia działania. Te trzy elementy, eksploracja, eliminacja i działanie, są nie tyle odrębnymi zdarzeniami, ile częściami cyklicznego procesu. Jego konsekwentna realizacja pozwala osiągnąć coraz większe korzyści.
Okej, czy tutaj znowu Greg jakby ilustruje to, że esencjalista w dużej mierze ma, może zaoszczędzić czas i energię, ponieważ ma systemy, które pozwalają mu eliminować to, co nie jest istotne. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.